Jeżeli używacie jakiegoś systemu do nagrywania i transkrypcji spotkań, to zastanówcie się, czy nie warto przepuszczać następnie takie transkrypcje przez A I, po to, aby sztuczna inteligencja wyciągała z tych rozmów na przykład to, jakie klient miał obiekcje, w jaki sposób handlowiec zareagował na te obiekcje, w jaki sposób handlowiec komunikował się z klientem i czy było coś, czy jest coś do poprawy, w jaki sposób też handlowiec zareagował poprawnie na to, co klient powiedział. Warto robić sobie właśnie takie analizy. No jeżeli handlowiec będzie chciał je robić, to się będzie rozwijał. Jeżeli będzie stawiał opór przed analizą swoich własnych rozmów, no to wiadomo, że tutaj może coś nie grać. Więc warto wdrożyć sobie narzędzie do nagrywania i transkrypcji spotkań. Warto je połączyć ze sztuczną inteligencją i tak naprawdę takie analizy mogą robić się automatycznie po każdym spotkaniu z klientem i mogą być automatycznie wysyłane i do handlowców, i do menedżerów sprzedaży, i do właścicieli. Kwestia tylko odpowiedniego zaprojektowania automatyzacji. Więc przemyślcie temat, bo uważam, że naprawdę jest godny uwagi.